Z okazji dzisiejszego święta życząc Wam zdrowia, zadowolenia, pomyślności i dziękując jednocześnie za zaangażowanie i oddanie na rzecz pacjenta, pacjentów, ale i tego szpitala. Wszystkiego dobrego, Tomku i drodzy Państwo, pozwolę sobie każdemu rękę uścisnąć.
Dziękuję bardzo.
Tomku, Tobie najpierw.
Dziękuję.
W Kościerzynie no, pracuje nam się bardzo dobrze. W ratownictwie, co prawda tutaj w tym szpitalu pracuję zaledwie kilka lat. Wcześniej pracowałem w wojsku, gdzie się też zajmowałem poniekąd ratownictwem, szkoleniem medycznym. Aczkolwiek no, praca w systemach ratownictwa daje dużo satysfakcji, dużo możliwości, jak i rozwoju i daje naprawdę dużo, du, dużo frajdy z tego, co, co, co możemy tutaj zrobić, tak? Tata jeździł w pogotowiu, już za dzieciaka mieliśmy styczność z tymi karetkami i od zawsze wiedziałem, co, co chcę robić. A jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, no, na dzień dzisiejszy mamy dużo możliwości, tak? Po to są patrole policji, że w razie czego nas wspierają w różnych działaniach, tak więc nie wydaje mi się, żeby to był na tyle niebezpieczny zawód, żeby unikać go i wykonywania jego. Bardzo fajnie, że, że, że jest takie święto i cieszymy się z kroków, które są podejmowane dalej jako utworzeniu tego zawodu ratownik medyczny, żeby było to wyciągnięte spod innych zawodów. Cieszymy się z tego.
Jest to nie dla wszystkich zawód. Do tego zawodu trzeba podchodzić z pełnym też zaangażowaniem, większym niż w innych pracach. Powiedziałbym, że to jest, jest to nawet powołanie. Do tych rzeczy się na pewno nie można przyzwyczaić i się nikt nie przyzwyczai. Do wypadków z udziałem małoletnich. Jest to jakieś podziękowanie za nasz tutaj wkład, pracę i zaangażowanie. Tego tak wcześniej tak nie było, nagłaśniane, monitorowane. Tutaj pracując w tym, w tej jednostce, w tym szpitalu specjalistycznym w Kościerzynie, już mam za sobą kilkanaście parę ładnych lat. Także jest to mile widziane, że taka jest taka wdzięczność, takie podziękowanie dla zespołów, dla ratowników, dla osób pracujących, dla lekarzy, dla całego systemu, który tutaj pracuje. Odnowienie szpitala, szpitalnego oddziału ratunkowego, podjazdu, co za tym idzie uzupełnienie tej infrastruktury ratownictwa medycznego z karetkami nowymi. To dużo wnosi. Pacjenci widzą, że takie rzeczy jest duż, duża, duża postawa, jest duża poprawa z tego, co było wcześniej. To mogę powiedzieć z całym sercem, że tutaj pod zarządem obecnego zarządu jest całkiem inaczej niż było w poprzednim.
Widać jakiś taki duży rozwój No dzieje się, S O R jest dużo ładniejszy, mamy nowe, nowe samochody, sprzęt jest nowocześniejszy, dlatego pracuje się dużo lżej niż do tej pory. Jest to bardzo miłe, bardzo miłe, że o nas ktoś pamięta, że, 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 że dostaliśmy mały upominek. Bardzo fajnie.
Bo to jest święto całego ratownictwa medycznego, całego właściwie systemu.
Tak jest, całego systemu, tak, bo my to i my jako ratownicy, no, począwszy od, od lekarzy, przez ratowników, pielęgniarki, przez panie, które tutaj sprzątają, dbają o czystość, także tutaj wszyscy mają swój udział w, tej, w, ty, w tym systemie.
Właściwie nasza praca to jest taka właśnie, że my w zasadzie nie mamy schematów. Po prostu nasz, nasz każdy dzień pracy to nie wiadomo, do czego po prostu my jedziemy. Więc po prostu jest wezwanie błahostkę, a się okazuje na miejscu, że jest naprawdę stan bardzo ciężki. I u nas jest po prostu odwrotnie. Dlatego po prostu u nas, ja przychodzę do pracy, to ja po prostu nie wiem, jak będzie wyglądał mój dzień pracy. No wiadomo, że jak ktoś nam odchodzi, prawda, umiera i to po prostu my robimy po prostu wszystko, żeby w tych pierwszych po prostu minutach, żeby go po prostu ratować. I to właśnie jest to, czy przeżyje, czy czy nie przeżyje po prostu. I to jest taki po prostu najgorzej, jak właśnie małe dzieci. To, to jest na taki ból w ogóle ta rodzina, nie? Czy się matka, czy ojciec, to po prostu to właśnie wszystko się wiąże z tym. Właśnie to jest bardzo stresujące, nie? Dla, w ogóle dla wszystkich. Tutaj się szanuje i sprzątaczkę, powiedzmy, i ratownika, i pielęgniarkę, i w ogóle sekretarkę. Po prostu do, do każdego ma się szacunek i to jest naprawdę, to jest takie miłe, bo to człowiek się czuje taki po prostu jakby doceniany, prawda, przez, przez pracę. I teraz to właśnie jest widać, że tu właśnie, że tutaj właśnie pani prezes właśnie tutaj obecna, no naprawdę wspaniała osoba, która właśnie do tego doprowadziła. Jeszcze cały czas oczywiście to wszystko doskonale, prawda, i, i no jest to naprawdę wielka przyszłość.